Czy zauważyłeś kiedyś, jak niektóre kobiety wydają się być zahipnotyzowane przez pewnych mężczyzn, nawet jeśli nie są najpiękniejsi czy najbogatsi w otoczeniu? Sekret tkwi w sposobie, w jaki się komunikują, zwłaszcza poprzez komplementy. Ale nie te podstawowe i powierzchowne, które wszyscy składają. Za słowami kryje się sztuka, która naprawdę trafia do serca kobiety. Dziś ujawnię Ci trzy zakazane komplementy, które, użyte w odpowiedni sposób, mogą stworzyć głęboką i natychmiastową więź. To techniki, które bardzo niewielu mężczyzn zna i które mogą całkowicie odmienić Twoje interakcje. Przygotuj się, aby odkryć, jak używać słów, które wykraczają daleko poza „jesteś piękna” i zacząć tworzyć autentyczne połączenia, które robią ogromną różnicę. Sztuka szczerego komplementu reprezentuje znacznie więcej niż tylko wypuszczanie ładnych słów w przestrzeń. Chodzi o głębokie połączenie, które przekracza powierzchowność, zagłębiając się w istotę komunikacji międzyludzkiej. Kiedy mówimy o prawdziwych komplementach, mówimy o niezwykłej zdolności do rozpoznawania prawdziwej wartości drugiej osoby. Kobiety są niezwykle wrażliwe na detale i szybko zauważają, kiedy komplement nie jest autentyczny. Prawdziwa magia dzieje się wtedy, gdy potrafimy zidentyfikować i wyrazić unikalne cechy, które je wyróżniają. Nie chodzi tylko o wygląd fizyczny, ale o docenienie ich inteligencji, kreatywności, odporności i wewnętrznej siły. Szczery komplement ma moc transformującą, podnosi samoocenę, tworzy głębokie więzi emocjonalne i ustanawia naprawdę znaczącą komunikację. Działa jak klucz, który odblokowuje warstwy intymności i zaufania, pozwalając osobie poczuć się naprawdę dostrzeżoną i docenioną. Nowoczesna psychologia potwierdza, że ludzie mają wewnętrzną potrzebę bycia rozpoznawanymi nie tylko na podstawie wyglądu. Kiedy ktoś potrafi dostrzec i wyrazić podziw dla unikalnych cech, tworzy się kanał emocjonalnego połączenia, który jest nieporównywalnie potężny. Wyobraź sobie komplement, który nie jest generyczny, ale absolutnie spersonalizowany. Komentarz, który pokazuje, że naprawdę zwróciłeś uwagę na jej osobowość, marzenia, osiągnięcia. Tego rodzaju uznanie przewyższa każde standardowe uwagi na temat piękna fizycznego. Szczerość jest paliwem, które napędza prawdziwy komplement. Nie wystarczy tylko ładnie mówić, trzeba czuć każde słowo, przekazywać autentyczność poprzez ton, spojrzenie, energię.
Kobiety są mistrzyniami w wykrywaniu ukrytych intencji i głęboko cenią autentyczność. Prawdziwy komplement przekracza moment, pozostaje w pamięci emocjonalnej, tworząc trwałe wrażenie. Nie ma na celu tylko zaimponować, ale naprawdę połączyć się, zrozumieć i docenić kobiecą esencję w całej jej złożoności i wyjątkowym pięknie. Dlatego opanowanie sztuki szczerego komplementu oznacza rozwinięcie wyjątkowej wrażliwości, uważnego oka i zdolności komunikacyjnych, które wykraczają daleko poza powierzchowne słowa. Chodzi o tworzenie prawdziwych mostów emocjonalnych, opartych na szacunku, podziwie i autentycznym uznaniu. Odkrywanie sekretów naprawdę wpływowego komplementu zaczyna się od sztuki obserwacji. Każdy detal opowiada historię, a kiedy potrafisz dostrzec subtelności, tworzysz natychmiastowe połączenie, które wykracza daleko poza prosty komentarz. Wyobraź sobie, kobieta spędza godziny, wybierając dodatek, decydując o idealnym połączeniu, myśląc o każdym elemencie swojej stylizacji. Kiedy ktoś zauważa to poświęcenie i wyraża podziw, nie komplementuje jedynie przedmiot, ale rozpoznaje proces twórczy i osobowość stojącą za nim. Specyficzny komplement, taki jak ten szminka dodaje ci wyjątkowego blasku, idealnie pasuje do twojego stylu, pokazuje znacznie więcej niż przypadkowa uwaga. Odkrywa, że zwracasz uwagę, dbasz o jej wybory i potrafisz zobaczyć coś więcej niż oczywiste. Magia tkwi w wyjątkowości komentarza. Nie chodzi o powtarzanie generycznych fraz, które każdy mógłby powiedzieć, ale o wyróżnienie czegoś unikalnego, co tylko naprawdę zainteresowana osoba zauważy. Może to być dyskretna fryzura, nowa lakier do paznokci lub detal w wyglądzie, który umknął innym. Tego rodzaju komplement działa jak klucz, który odblokowuje emocjonalne połączenie. Kiedy kobieta zauważa, że naprawdę ją obserwowałeś, zwróciłeś uwagę na drobne detale, czuje się naprawdę wyjątkowa i doceniona. Subtelność jest kluczowa. Ton musi być naturalny, autentyczny, bez wymuszenia czy odgrywania roli. Spontaniczność komentarza ma ogromne znaczenie. Nie chodzi o tworzenie wyszukanej mowy, ale o wyrażenie prawdziwego podziwu dla elementów, które tworzą jej indywidualność. Psychologicznie taki rodzaj uznania wyzwala pozytywne wyzwalacze. Osoba czuje się dostrzeżona, zrozumiana, podziwiana nie za ogólny wygląd, ale za swoją unikalną esencję. To tak, jakby każdy zauważony detal działał jak prezent, wyraz prawdziwej troski i uwagi.
Dlatego przekształć swoją zdolność obserwacji w potężne narzędzie do nawiązywania połączeń. Naucz się widzieć więcej niż powierzchnię, doceniać małe gesty, indywidualne wybory. Kiedy potrafisz to robić w sposób szczery i naturalny, opanujesz sztukę komplementowania, która naprawdę hipnotyzuje. Odkrywanie mocy komplementu wykraczającego poza wygląd fizyczny to prawdziwy skok w sztuce komunikacji. Kobiety pragną być rozpoznawane za swoją esencję, za inteligencję, kreatywność i wewnętrzną siłę, które czynią je wyjątkowymi. Kiedy potrafisz zidentyfikować i wyrazić podziw dla cech, które definiują jej osobowość, tworzysz znacznie głębsze połączenie niż jakikolwiek powierzchowny komentarz na temat piękna. Wyobraź sobie wpływ komplementu takiego jak „Twój sposób patrzenia na świat mnie inspiruje, sposób, w jaki analizujesz wyzwania, jest naprawdę fascynujący”. Tego rodzaju uznanie pokazuje, że nie interesuje cię tylko zewnętrzny wygląd, ale naprawdę jesteś ciekawy, kim jest jako człowiek. Inteligencja emocjonalna stojąca za tym ruchem jest ogromna. Sygnalizujesz szacunek, podziw i naprawdę uważne spojrzenie na jej unikalne cechy. Kobiety są skomplikowanymi istotami, z warstwami głębi wykraczającymi daleko poza to, co widzą oczy. Kiedy ktoś potrafi dostrzec i celebrować ich odwagę, poczucie humoru, współczucie czy determinację, wywołuje zupełnie inną reakcję emocjonalną. Sekret tkwi w autentyczności. Nie ma sensu tworzyć wyszukanej mowy, jeśli nie ma szczerości. Ton, spojrzenie, energia muszą przekazywać, że naprawdę podziwiasz tę konkretną cechę. Nie chodzi o pochlebstwa, ale o prawdziwe uznanie. Nowoczesna psychologia potwierdza, że ludzie mają głęboką potrzebę bycia widzianymi w pełni. Komplement, który podkreśla cechy osobowości, działa jak paliwo dla samooceny, tworząc atmosferę połączenia i zaufania. W przeciwieństwie do generycznych komentarzy, które giną w czasie, komplement dotyczący cech osobistych pozostaje w pamięci emocjonalnej. Komunikuje, że nie interesuje cię szybkie lub powierzchowne spotkanie, ale prawdziwe zrozumienie, kim jest dana osoba. Dlatego rozwijaj swoją zdolność obserwacji. Naucz się identyfikować i celebrować cechy, które czynią każdą kobietę wyjątkową. Kiedy potrafisz to robić w sposób naturalny i szczery, opanujesz sztukę komunikacji, która wykracza daleko poza słowa. Będzie to prawdziwy klucz do emocjonalnego połączenia. Odkrywanie prawdziwej mocy komplementów oznacza zanurzenie się w uniwersum indywidualnych pasji. Kiedy okazujesz prawdziwe zainteresowanie marzeniami, projektami i zainteresowaniami kobiety, tworzysz połączenie, które wykracza daleko poza ładne słowa. Wyobraź sobie wpływ komentarza, który rozpoznaje jej wysiłek i zaangażowanie w coś, co naprawdę ją napędza.
Komplement taki jak twoje zaangażowanie w ten projekt jest inspirujące, widzę pasję w twoich oczach, gdy o tym mówisz. Ma moc stworzenia natychmiastowego i głębokiego połączenia. Kobiety bardzo cenią, gdy ktoś potrafi dostrzec więcej niż powierzchnię i rozpoznać ich kreatywną esencję. Nie chodzi tylko o słuchanie, ale o prawdziwe zrozumienie i celebrowanie projektów, które ich pasjonują. Każde zainteresowanie reprezentuje unikalną część ich osobowości, przedłużenie ich marzeń i aspiracji. Sekret tkwi w aktywnym słuchaniu i prawdziwym uznaniu. Kiedy okazujesz prawdziwą ciekawość tego, co kocha robić, czy to hobby, kariera czy osobisty projekt, tworzysz bezpieczną przestrzeń do emocjonalnego połączenia. To tak, jakbyś powiedział: widzę cię w pełni i podziwiam każdą część twojej podróży. Psychologicznie taki rodzaj wsparcia działa jak paliwo dla pewności siebie. Kobiety, które czują się zrozumiane w swoich pasjach, mają tendencję do większego otwierania się, dzielenia się intymnymi szczegółami i tworzenia głębszych więzi. Komplement przekształca się w most intymności i wzajemnego szacunku. Autentyczność jest kluczowa w tym procesie. Nie ma sensu tworzyć odgrywanego mowy, jeśli nie ma prawdziwego podziwu. Ton, spojrzenie, energia muszą przekazywać, że naprawdę zależy ci na tym, co ją napędza, że cenisz jej zaangażowanie i marzenia. W przeciwieństwie do generycznych komentarzy, komplement, który rozpoznaje osobiste pasje, pozostaje w pamięci emocjonalnej. Komunikuje, że jesteś zainteresowany tym, kim naprawdę jest, a nie tylko powierzchownym lub chwilowym wrażeniem. Rozwijaj więc swoją zdolność obserwacji i celebrowania. Naucz się identyfikować i doceniać projekty, które sprawiają, że jej serce bije szybciej. Kiedy potrafisz to robić w sposób naturalny i szczery, opanujesz sztukę komunikacji, która przekracza słowa. Będzie to prawdziwy klucz do emocjonalnego połączenia. Uznanie osobistego rozwoju jest jednym z najpotężniejszych narzędzi do emocjonalnego połączenia między dwiema osobami. Kiedy ktoś okazuje prawdziwy podziw dla wysiłku i ewolucji drugiej osoby, tworzy się atmosfera głębokiego szacunku i współudziału. Kobiety są niezwykle wrażliwe na komentarze, które doceniają ich drogę rozwoju. Komplement taki jak zauważam, jak bardzo się angażujesz, aby się rozwijać i to jest naprawdę inspirujące, ma transformujący wpływ, który wykracza daleko poza konwencjonalne słowa. Prawdziwa moc tego rodzaju uznania polega na zdolności podniesienia samooceny i motywowania do dalszego rozwoju.
Każde osiągnięcie, nawet najmniejsze, zasługuje na celebrację. Niezależnie czy to zmiana postawy zawodowej, nowa umiejętność czy osobista przezwyciężona trudność, ważne jest, aby pokazać, że dostrzegasz i cenisz indywidualny wysiłek. Nowoczesna psychologia potwierdza, że ludzie potrzebują zewnętrznej walidacji, aby wzmocnić swoją drogę do samorozwoju. Prawdziwy komentarz, który podkreśla osobisty postęp, działa jak paliwo motywacyjne, zachęcając osobę do dalszego inwestowania w siebie. Ważne jest podkreślenie, że nie chodzi o tworzenie sztucznego lub odgrywanego mowy. Autentyczność musi być podstawą każdego uznania. Ton, spojrzenie, przekazywana energia muszą komunikować prawdziwy podziw dla przebytej drogi. Każda droga rozwoju jest unikalna i pełna wyzwań. Kiedy ktoś potrafi zidentyfikować i celebrować te momenty przezwyciężenia, ustanawia głębokie, emocjonalne połączenie. To jak ofiarowanie niewidzialnego uścisku, który mówi: widzę cię, podziwiam cię, doceniam twój wysiłek. Rozwijanie tej wrażliwości oznacza przekształcenie komplementów w narzędzia zachęty. Nie chodzi tylko o wypuszczanie ładnych słów, ale o tworzenie atmosfery wzajemnego wsparcia, gdzie każde osiągnięcie jest naprawdę celebrowane. Sztuka rozpoznawania osobistego rozwoju wykracza daleko poza powierzchowne komentarze. Reprezentuje prawdziwe ćwiczenie empatii, zrozumienia i ludzkiego połączenia. Kiedy opanujemy tę umiejętność, potrafimy nawiązywać głębsze, prawdziwe i znaczące relacje. Mówienie o zakazanych komplementach oznacza odkrywanie głównych błędów, które mężczyźni popełniają, próbując zaimponować kobiecie. Te powierzchowne komentarze nie tylko nie działają, ale mogą zniszczyć każdą możliwość prawdziwego połączenia. Generyczne frazy takie jak „jesteś piękna” są najbardziej klasycznym przykładem pustego komplementu. Każdy mógłby to powiedzieć, bez żadnego wysiłku obserwacji czy prawdziwego zainteresowania. Inteligentne kobiety szybko zauważają, kiedy komplement brakuje głębi lub szczerości. Zakazane komplementy zazwyczaj charakteryzują się brakiem specyficzności i autentyczności. Są to standardowe, powtarzalne komentarze, które nie wykazują żadnego prawdziwego zainteresowania indywidualnością osoby. To jak rzucanie generycznymi konfetti, licząc na to, że coś się przyczepi, po prostu nie działa. Częstym błędem jest skupienie się wyłącznie na wyglądzie fizycznym. Kiedy mężczyzna ogranicza się do komentowania ciała lub twarzy, sygnalizuje to niezwykle powierzchowne podejście. Nowoczesne kobiety bardzo cenią rozpoznanie ich inteligencji, kreatywności i unikalnej osobowości. Inny rodzaj zakazanego komplementu to niewłaściwe porównania. Frazy takie jak jesteś piękna jak na swój wiek lub nie wyglądasz jak są prawdziwymi katastrofami komunikacyjnymi. Tego rodzaju komentarze niosą ze sobą ukryte osądy, które odpychają każdą możliwość emocjonalnego połączenia. Wymuszone lub odgrywane komplementy również należą do tej kategorii zakazanych. Kiedy kobiety zauważają, że komentarz został wyuczony na pamięć lub wygląda jak scenariusz, szybko się odłączają. Naturalność jest kluczowa, aby komplement naprawdę trafił do serca. Sekret tkwi w uważnej obserwacji i prawdziwym uznaniu. Zamiast powtarzać gotowe komentarze, zwróć uwagę na unikalne detale. Doceniaj specyficzne cechy, okazuj prawdziwe zainteresowanie historią i osobowością kobiety. Przekształcenie zakazanego komplementu w prawdziwe połączenie wymaga wrażliwości, autentyczności i szacunku. Nie chodzi o imponowanie, ale o naprawdę widzieć i rozumieć człowieka przed sobą. Prawdziwa sztuka polega na tworzeniu emocjonalnych mostów poprzez szczere i starannie dobrane słowa. Odkrywanie prawdziwej mocy komplementów oznacza zrozumienie, że każda chwila ma swoją własną energię i znaczenie. Kontekst, w jakim wypowiadane jest słowo, może całkowicie zmienić jego emocjonalny wpływ, decydując, czy zostanie odebrane jako autentyczne, czy po prostu sztuczne. Wyobraź sobie, że składasz komplement w trakcie gorącej dyskusji lub w momencie zawodowego stresu. Szanse na pozytywny odbiór są praktycznie zerowe. Kobieca wrażliwość szybko wyczuwa, kiedy komentarz nie jest zsynchronizowany z obecnym, emocjonalnym otoczeniem. Sztuka komplementowania wykracza daleko poza wybrane słowa. Obejmuje percepcję chwili, czytanie energii i zrozumienie stanu psychicznego osoby. Naprawdę wpływowy komentarz musi szanować emocjonalną atmosferę chwili. Intymne i swobodne momenty są absolutnie strategiczne do wyrażania podziwu. Kiedy kobieta jest zrelaksowana, otwarta i odbiorcza, autentyczny komplement potrafi przeniknąć głęboko do jej struktury emocjonalnej. Intymność tworzy kanał komunikacyjny, w którym słowa nabierają znacznie bardziej intensywnych znaczeń. Ton głosu to kolejny kluczowy element w tej równowadze. Ta sama fraza może brzmieć zupełnie inaczej w zależności od intonacji, przekazywanej energii. Szeptanie komplementu z prawdziwym podziwem jest zupełnie inne niż mechaniczne jego wypowiadanie. Mowa ciała również intensywnie komunikuje. Szczery wzrok, prawdziwy uśmiech, postawa pokazująca prawdziwe zainteresowanie – wszystko to wzmacnia moc komplementu. Kobiety są mistrzyniami w dostrzeganiu subtelności poza słowami. Timing oznacza wszystko. Złożenie komplementu w dokładnym momencie, kiedy się go najmniej spodziewa, może wywołać nieporównywalnie potężną reakcję emocjonalną.
To jak niespodziewany prezent, który budzi podziw i natychmiastowe połączenie. Spontaniczność jest tajnym składnikiem, który przekształca zwykły komentarz w naprawdę wyjątkowe doświadczenie. Kiedy komplement pojawia się naturalnie, bez przemyślanej strategii, jego siła oddziaływania rośnie wykładniczo. Dlatego rozwijaj swoją wrażliwość, aby zrozumieć, że każda chwila ma swój własny kod komunikacyjny. Naucz się czytać sygnały, szanować emocjonalne przestrzenie i używać słów, które naprawdę łączą, a nie tylko powierzchownie imponują. Podróż dociera do swojego kluczowego punktu, momentu konsolidacji całej przekazanej wiedzy. Transformujące komplementy to nie tylko techniki, ale filozofia autentycznego połączenia. Każde wypowiedziane słowo niesie ze sobą potencjał do tworzenia głębokich emocjonalnych więzi. To więcej niż gotowe techniki, to rozwijanie wrażliwości, autentyczności i prawdziwego szacunku. Sekret nie tkwi w zapamiętywaniu fraz, ale w przekształcaniu zdolności obserwacji w wyrafinowaną sztukę komunikacji. Praktyka oznacza bycie naprawdę obecnym, widzenie więcej niż oczywiste i tworzenie znaczących emocjonalnych mostów.